Cześć wszystkim. Qjmotor srv12. Dzisiaj do mnie przyjechał moje maleństwo. Bardzo się cieszę. Jeszcze rejestracja, ubezpieczenie i można udać się w trasę. Co mnie zaskoczyło w nim, to jego wygląd. Naprawdę, jest to 125, ale żeby, jak ktoś, że tak powiem, dobrze nie wie, można się dobrze pomylić. Co tam dalej? Co mnie jeszcze zaskoczyło w nim? To jest to, że jest napędzany pasem. Zobaczcie. Jest pasik. Nie ma łańcuszka. Plus, na pewno minus, też się pewnie coś znajdzie. Szeroki bak, wygodnie się siedzi. Pozwoliłem sobie na podwórku pojeździć, bo tak jak mówiłem, nie mam jeszcze blach, więc ubezpieczenia, więc nie chcę ryzykować. Tak wygląda wyświetlacz. O, przy Was sobie zdejmę osłonkę. Sorry za jakość, ale telefon też nie najnowszy. Tak to wygląda. Widać podświetlane są manetki, więc całkiem, całkiem. Tyle co zdążyłem poczytać, to jest tutaj jakaś na prędkości i tak dalej. To też się zdziwiłem, w instrukcji jest, że ma kontrolę trakcji, ale czy jest, muszę poczytać. No co, najważniejsze, zobaczymy, czy się odpali, bo trochę pojeździłem chwilę. No. Końcówka, ale tak dam, żebyście chociaż trochę posłuchali. Na obrazkach jest, że ma dwie rurki u dealera, a ma jedną. Uważam, że to jest dobre ze względu na kufry, bo będę chciał mieć kuferki. Tak on się prezentuje. Jestem mega zadowolony, podjarany. Czekam, kiedy będę mógł go zarejestrować. Do urzędu się dostać, bo podobno z tym jest problem u nas. Co jest jeszcze mogę powiedzieć? Bak standardowo na kluczyk. I co jest zaletą? Jest odchylany, nie trzeba trzymać jego w środku. Tak, a jeszcze może lampkę pokażę. Takie oczko ma ładne. Oczywiście, jak widzicie, przednie lagi upside down. Dosyć fajnie wygląda. Opona przednia 120 na 80 marki CST.
I tak to wygląda. Oczywiście na ABS-ach. Z tyłu mamy 150 na 80, 15, a z przodu jest 16. Całkiem przyzwoicie wygląda, powiem Wam szczerze. Całkiem, całkiem.